Mikrofon do pana wyłącznej dyspozycji, chyba że pan jeszcze przełyka coś pysznego, bo wiem, że musiał pan kosztować.
Gdybym zaczął kosztować, to bym pewnie stąd nie wyszedł, bo wszystko pyszne. Bo jeśli jest, a funkcjonuje przecież taki wspaniały piknik, spotkanie, które mówi, opowiada i zachęca do tego, aby poznawać polską żywność, dobrą polską żywność, to mamy świadomość, że zachęca, odwołując się zarówno do pięknej polskiej tradycji, którą znamy także poprzez smaki dzieciństwa, poprzez smaki utrwalone w rodzinach, ale odwołuje się także do tego, że Polska dzisiejsza jest atrakcyjna dla wielu ludzi z zewnątrz.
Kujawska Spółdzielnia Mleczarska, twaróg Krajanka z Kujaw i ziemi dobrzyńskiej. Odnowiony certyfikat. Gratuluję.
Twaróg krajanka. Proszę Państwa, pięknie odsączony serek, również zgodnie z pięćdziesięcioletnią tradycją. I to, co jest w tym systemie, rzecz niebywała. Jest to y, produkt, jest to twaróg robiony, z, jak ja to nazywam, z niezmęczonego mleka. Czyli nie z mleka e, przerzutowego, ale tego, które kupuje spółdzielnia od swoich rolników w okolicy Kujaw.
I następny wspaniały twaróg też spółdzielni, twaróg Klinek, Kujawska Spółdzielnia Mleczarska.
Jak to było u nas w babci, ten woreczek w kształcie klinka, ściekała ta serwatka. I to jest właśnie powrót nie tylko do smaku, nie tylko do konsystencji, ale także do formy prezentowania klinek z Kujawskiej Spółdzielni Mleczarskiej. Wspaniały, bardzo Państwa zachęcam, żeby poszukać go tutaj, jest siedziba Kujawskiej Spółdzielni, posmakować.
Idziemy jeszcze powąchać, popatrzeć trochę na te wspaniałe produkty wsi polskiej. Może coś tam uda się skubnąć jeszcze. Dziękuję bardzo.
To jest kolejna próba dotarcia do wszystkich naszych konsumentów, że polskie, smaczne warto, żeby znalazło się na naszych stołach i w naszych rodzinach. Bo nie tylko smaczne, ale przede wszystkim sprawdzone i zdrowe. Tu dzisiaj mamy ponad pięćset produktów, ale około stu firm, które już na stałe z programem Poznaj Dobrą Żywność współpracują. Dzięki temu programowi nasze najlepsze produkty są coraz lepiej rozpoznawalne na półkach nie tylko w Polsce, ale także za granicą.
Leszek Jakimowicz z nami. Męski uścisk z panem ministrem, sesja zdjęciowa plus prezenty i oczywiście jabłko.